Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
E, hej, cześć, siemano, witajcie, z tej strony Michał i witam was bardzo serdecznie w grze Shank dwa, e, w której, z której również bardzo dawno już nagrywałem i w którą będę musiał się znowu na nowo przyzwyczaić, jak w to się gra. E, o, tu już mogę użyć pochodni, dobra, to już e, parę rzeczy ogarniali, e, ogarniamy. E, pewnie mi się tutaj przyda, bo jak widzieliście, jesteśmy w ruinach, przynajmniej tak się nazywa e, poziom, e, poziom, na którym dzisiaj gramy. E, nazywa się on Zagubiony w ruinach, czy coś takiego. Um, I już po wstępie mogliście zauważyć, że będziemy walczyć prawdopodobnie właśnie e, z kobietami dla odmiany, bo zawsze walczyliśmy z takimi przypitymi troszeczkę mężczyznami. Dzisiaj będziemy mogli chyba sobie zawalczyć właśnie z kobietami. O kurde, chyba coś mi się tutaj pomyliło. Mam nadzieję, że myszki nie będzie widać. E, nie pamiętam, jak to było w poprzednich naszych odcinkach z, z gry Shank dwa, ponieważ jak już wam mówiłem, bardzo dawno mi się zdarzyło w ogóle cokolwiek nagrać, a tym bardziej grę Shank dwa, więc będę musiał nadrobić to i owo, a szczególnie będę musiał nadrobić mojego skilla w tej grze. Czyli prawdopodobnie, albo nie, może... Cholera, no widzieliście. E, nieprawdopodobnie, tylko możliwe, że dzisiaj jeszcze nie uda nam się żadnego poziomu przejść i będziemy musieli go powtarzać po prostu e, w następnym odcinku po raz kolejny. Tego grubego pamiętam, tych grubych ogólnie, bo oni jeszcze, z tego co pamiętam, to kojarzy, kojarzę, że byli faktycznie i się z nimi walczyło. Chwila, teraz te kobiety są przeciwko nam i przeciwko tym grubym, czy one są ty- przy, tylko przeciwko tym grubym? Nie mam teraz do końca pewności, jak to jest, ale bez różnicy, będę ich nawalał na odległość. W sumie na tego grubego to jest najlepszy sposób. O cholera! A! A! Nie, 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 nie! Fuck! Dobra, muszę się tutaj jakoś uleczyć z daleka. Nie wiem, czy to da radę. A nie, nie da rady. Trzeba pierw... Cholera. Pozabijam je na odległość, bo już mało życia mi zostało, z tego co widzicie. Tu chyba trzeba było, z tego co pamiętam, podnosić butelki z jakimś, e, z jakimiś trunkami, żeby się e, uleczyć. Ale mogę się mylić. Tu mamy granaty. One się owszem przydadzą, ale bardziej bym, e, bardziej bym potrzebował aktualnie właśnie jakieś apteczki. Szkoda, że aktualnie żadnej tutaj nie widzę. Fuck, z dwóch stron.
O, okej. Tego z daleka zdjęliśmy. Teraz jeszcze tych z tarczą i mam nadzieję, że się uda wszystko, tak jak powinno. Okej, trochę tam obrywają z tego, co widzę. O. Okej. Jednemu tarcza już spadła. Zaraz powinien paść. Cholera, dużo mają tego życia. Że on się jeszcze utrzymuje na nogach. Okej. Teraz już powinien umrzeć, spokojnie. Okej. Nie żyje. E, co teraz? Idziemy dalej tutaj na górę i bardzo, bardzo, bardzo przydałaby mi się ta apteczka, której niestety e, nigdzie tutaj nie widzę. Jak się chwytało, kurczę, teraz nie pamiętam. Chyba na F właśnie. Czyli to dobrze zrobiłem. Okej. Wszystko tak jak powinno być. Tego sobie z daleka zdejmę, żeby się z nim nie męczyć zaraz. Najgorzej jest z tymi tarczami właśnie, bo kurczę, e, ni tu z nimi walczyć z bliska, z daleka też. Ciężko w ogóle to jakoś, jakkolwiek to ogarnąć. Czy tu na górze gdzieś mamy apteczkę? Ja bym prosił o apteczkę i nikt mnie nie chce posłuchać. O cholera, nie wiem, czy ja dobrze robię, że ja ich tak zniszczę sobie z góry. A, nie! Fuck! Kurde, zginąłem. Okej. E, czyli musimy powtórzyć to, co tam przed chwilą graliśmy. Cholera jasna. Dobra, e, try again. Całe szczęście nie jesteśmy gdzieś za daleko. Teraz tego zdejmę. To już akurat będę pamiętał teraz, jak to zrobić wszystko. Okej. Teraz tego na dole. Pójdę tym razem dołem. Ciekawe, czy to się czymś będzie różniło. Wow, psy! Co te psy tutaj robią? Czy ja muszę schodzić, żeby z nimi walczyć? Nie, nie muszę. Mogę je zastrzelić po prostu. Chyba, że... Nie, one nie wyglądają, żeby były jakieś przyjemne. Okej. E, czyli jak widzieliście te ludziki, które tak wiszą sobie tutaj. E, ludziki, Boże, ciężko to określić. E, te trupy, które wiszą sobie na tych sznurach, możemy używać jako, e, jako bomby, które wybuchają i zabijają naszych przeciw- przeciwników. E, tutaj odkryliśmy jakąś gazetkę prawdopodobniej. Prawdopodobnie. Szkieleta zniszczyliśmy. Czyli musimy jednak iść na górę, ponieważ nie ma tam innego wyjścia. O, zobaczcie, w ten sposób możemy właśnie atakować też naszych oponentów. I to jest nawet całkiem fajne, muszę wam powiedzieć. Bo możemy ich szybko załatwić chyba. O cholera, tego się nie spodziewałem. Okej, teraz podejdź jeszcze kawałek i ja cię tutaj zestrzelę. I nie żyjesz, okej. Możemy łopatę podnieść, ale ja wolę mieć swoją podstawową broń, ona nigdy mnie nie zawiedzie. Apteczek nie ma na tej mapie w ogóle. Na razie. Tu jakaś impreza się odstawia. To będę musiał im ją zepsuć. Okej, tu mamy jeszcze jakiś filmik.
Welcome, one and all, to Eden.
Zostawmy na chwilę.
To all our loyal members and their guests, please enjoy all we have to offer.
It will surely be a night you will not forget.
Oho, ho.
Intruder! Now it's our turn.
Wow, dużo ich tu będzie. Dobra, jakoś to trzeba ogarnąć. A! Tu sobie rzucę. Okej. Jakoś mi się udaje na razie. Okej, piłą trochę. I czemu im mężczyźni pomagają, skoro przed chwilą się okazywało, że, że one jednak tych mężczyzn nie lubią? Ja nie, kompletnie nie ogarniam, co tu się dzieje tak naprawdę. Cholera jasna. Żebym nie zginął zaraz przez to nieogarnianie. A! Wow, wow, wow! Już koniec życia. Nie wiem, jak to się stało, że w ogóle zaczął się e, ten etap i już e, po, po prostu straciłem tyle życia. Musieli się wszyscy na mnie od razu rzucić, a ja tego nie zauważyłem i straciłem cholernie dużo życia. Okej, ja ich będę tutaj ostrzeliwał. Myślę, że to jest dobry patent na tych ludzi. Teraz plecy troszeczkę. Wow, prawie zginąłem. Wow, okej, tu mam picie, szybko je wypiję i spieprzam do tyłu, okej. Laski załatwione, jeszcze... A nie, jeszcze jedna laska została, okej. Dziwnie, dziwnie komentuję tą grę, komentuję tą grę, ale niestety nie widzę innej opcji na razie, ponieważ ciężko jest się skupić na jakimkolwiek innym temacie prócz tej gry podczas grania w nią, więc niestety tak musi to na razie wyglądać. E, jakby mi się udało, jakby mi się udało, Boże, nie wiem jak to określić teraz. E, gdybym potrafił za... O, patrz, <laughs> kurde, nie mogę się skupić na jednym, na jednym wątku. Chciałem teraz powiedzieć, że e, on atakuje swoich, więc e, to nawet nam pomaga w ten sposób. Mm, e, ciężko mi się skupić e, na jednym wątku grając w tą grę, ponieważ ona wymaga troszeczkę skupienia z mojej strony, e, ponieważ... O, właśnie zabił drugą laseczkę. E, ponieważ to jest gra, e, chcąc nie chcąc, takiej troszeczkę akcji, więc e, głównie skupiam się na tym, co tutaj robię, do kogo strzelam, z kim walczę i tym podobne. O cholera, a mnie rypnął. Muszę jednak na odległość. Mm, niż e, nad tym, co ogólnie mówię. Zazwyczaj, jak możecie zauważyć, po prostu komentuję to, co się dzieje e, i nie zastanawiam się za bardzo nad tym, co, co tak naprawdę mówię. No ale ni-, e, pff, no ale nic innego nie wymyślę, tak, dobrze mówię, e, ponieważ e, jest to po prostu troszeczkę trudne. Zaraz będziemy pewnie mieli walkę z bossem, czyli z tą laseczką tutaj, co tak e, te swoje cycki eksponuje bardzo. Cholera, głupie psy. Wow! Żeby mnie one teraz nie zabiły, bo będzie wstyd. Spróbuję je ostrzelać, żeby po prostu sobie zginęły na odległość. Zginęły. Okej, jeden nie żyje, drugi nie żyje. Ona mnie cały czas kusi, żebym tam szedł za nią. Ja niestety nie mam innego wyjścia, więc idę dalej. Do niej strzelam, nic się nie dzieje. <laughs> I teraz co mam zrobić? E, czy ja muszę jakoś tam wejść? Aha, e, bieg po ścianach, okej. Tutaj na dół.
Okej. Jesteśmy dalej. Jesteśmy teraz pod ziemią, w jakichś jaskiniach. Michał, ty głupi komentatorze, przecież wiemy, że jesteś w jaskini. Ach. Wiem, ja też wiem, że jestem w jaskini, nie muszę tego mówić, ale... Wow, mam kość. Ale nie, ja nie chcę tej kości. Jak ją wyrzucić teraz? Dobra, zaraz ją wyrzucę, może jak tu będę? O. Ale jak już mówiłem, jest to trochę trudne, tym bardziej, że tak długo nie nagrywałem i teraz znowu nagrywam. Więc musicie mi to wybaczyć. Znowu musicie mi coś wybaczać. Ciągle musicie mi coś wybaczać. Okej. Zabiłem tutaj tego grubasa. E, tu mogę się wspinać po tych tych, ale ja nie chcę tego na razie zrobić, bo na dole zostawiłem jeszcze... O, punkty. I teraz mogę iść dalej. Okej. Po drabince na górę. Tutaj jakiś żołnierz. Żołnierze ogólnie. Pozabijamy sobie. Co mi szkodzi. Okej. Okay. Jak tu przeskoczyć? F. Okej. Jak mi dobrze idzie? Nawet całkiem nieźle, jak na taki długi okres e, braku w ogóle jakiejkolwiek, jakiegokolwiek kontaktu z tą grą, ani e, i z nagrywaniem, to jeśli chodzi o grę, nawet całkiem płynnie mi to wychodzi. Więc jestem z siebie zadowolony. Szybkie są strasznie te kobitki, muszę wam powiedzieć. Ciężko jest je ogarnąć. Jak tu teraz wskoczyć? O, okej. Tam musimy uwolnić kogoś na dole, już widzimy. E, tu mamy granaty, tu mamy kolejną gazetkę jakąś. Dobra. Skaczę już do nich tutaj. Kilka granatów i po sprawie. No, całkiem żwawo nam to poszło, używając tych granatów. Kurczę, jeszcze jedna mi tu została. Wow! A mi wyskoczyła z krzaków. Jak one się tak pojawiają nagle? Skąd one wyskakują? Skoro jesteśmy w jaskini i logicznie rzecz biorąc jaskinia to tunele, tak jakby, to skąd one się biorą, wyskakując mi z, z podziemi? No, nie mam pojęcia, skąd one się biorą, więc nie będę tego komentował. Cholera, jeszcze ten został, dziad. Ich to już całkiem nie lubię. Cholera. A, okej, udało się. Wszystko w porządku, jak najbardziej. Ciekaw jestem, ile ten odcinek będzie trwał i czy uda mi się go nagrać w całości. Coś tu leży, czy to jest kocioł? Tak, kocioł i nawet go zniszczyliśmy, jak mogłem zapomnieć. Okej, jeszcze tutaj jeden, jedna psina mi została. I wszystko jest, jak najlepiej. Teraz jeszcze się napijemy. Nawet mamy pełne życie, wszystko jest w porządku. Uwolnimy teraz tego dziada. I co dalej? Co dalej tu się będzie działo? Ja już bym chciał walkę z bossem. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądała walka z tą, z tą babką.
Cholera. Kurczę, jestem też ciekaw, jakim cudem ten nasz e, wojownik e, Shank, ogólnie on się chyba nazywa... Tak, dobrze mówię, on się nazywa Shank, jak mógłby się inaczej nazywać, skoro gra się tak nazywa. Mm, jakim cudem on, strzelając do czegokolwiek tam, unosi się w powietrzu i po prostu ignoruje grawitację. No zobaczcie, on strzela i po prostu nie zwraca uwagi na to, co się dzieje. Po prostu jest w powietrzu, unosi się w powietrzu i strzela. No, jakim cudem to się dzieje, to ja nie wiem. Nie mnie jest to teraz oceniać. To znaczy mnie jest to teraz oceniać, ale e, nie teraz na to czas. A, cholera. Uff, te emocje sięgają już zenitu. Okej. Udało się. Jeszcze tego grubego muszę załatwić i już będzie spokój. Na tym, na tej lokacji. Nawet pełne życie mam, wszystko w porządku, tak jak powinno być. Komentarz do dupy, no ale... E, e, pff, ale się odzwyczaiłem od nagrywania gier. I teraz e, zanim się przyzwyczaję z powrotem, minie troszeczkę czasu, więc e, tak jak już mówiłem, musicie mi wybaczyć. Ile ten gruby będzie się trzymał jeszcze? No cholera jasna. Ile on ma tego życia? Jakbym normalnego faceta takiej wielkości nawet e, strzelał pistoletami w głowę przez jakieś dziesięć sekund, no to już by dawno przecież zginął, nie? Już za pierwszym strzałem by zginął, więc ta gra jest tak trochę mało realistyczna. No ale nie wymagam od niej realizmu, w końcu to jest... Um, w końcu to jest Shank. Tu jest wszystko możliwe. On sam obrywa z piły mechanicznej w głowę i nic mu się nie dzieje. Okej. Czyżby boss? Czyżby boss? Tak, chyba boss.
You're no match for me.
Ona się będzie mogła teleportować pewnie, tak?
What do you got, boy?
I będziemy mieli z nią problem. Wow, a dostała w ryjca. Roselle, okej. Czyli mamy kolejnego bossa. Już się nią zajmuję oczywiście. Chyba na odległość będę musiał robić tylko po prostu. Taki jakiś łatwy boss. Chyba że zaraz przyjdą jeszcze inni ludzie, bo to będzie gorzej wtedy. Cholera jasna. Jest trochę szybka. I nie wiem, co się dzieje w ogóle, jak ona tak strzela. Teleportuje się, nie wiadomo, o co chodzi. No ale mamy więcej życia od niej już, prawie, prawie. Więc myślę, że za pierwszym razem uda się wszystko tutaj spokojnie ogarnąć. Mam taką nadzieję. Jest o wiele łatwiejsza z pewnością niż ten boss, który e, z tego co pamiętam ostatnio graliśmy. I on miał tam, e, jeśli pamiętacie, e, było to chyba jakoś tak, że, że on miotał ogniem, czy, czy jak to tam było? I ciężko było mi to ogarnąć, ponieważ e, ciągle zabijał mnie w ostatnim momencie, podpalając podłoże. Mm, a tutaj, tutaj to już jest chyba prostsza sprawa, ponieważ tylko uciekam z jednej na drugą stronę, strzelam do niej, ona traci życie, a ja jestem w pełni szczęścia, że ją zabijam. Dobra, nawet się teleportuj, mi to bez różnicy teraz i tak przegrasz. Bardzo mi to ładnie idzie. Nie chwaląc się.
Ale już byś mogła mi odpuścić, bo już chcę kończyć odcinek, ponieważ nie mam za bardzo czasu, żeby tak długo nagrywać. A! No teraz... O, to się porobiło teraz. Wykrakałem sobie i teraz się zacznie pewnie poziom mega trudny. Okej, trochę się uleczyłem. Nie, myślę, że myślę, że powinniśmy ogarnąć bez problemu. Powinienem. Przepraszam, nie będę was tak obrażał, że wy nie ogarniacie, to ja nie ogarniam. Okej. Chwila, mogłem ją jakiś grab tam użyć, ale nie za bardzo pamiętam, jak to się robiło. Więc tego nie zrobiłem i pewnie już bym zakończył ten pojedynek, a niestety mi się tego nie udało zrobić. No trudno. Mam nadzieję, że więcej psów nie użyję, bo jak są psy, to ja już po prostu, jak widzieliście, straciłem połowę życia naraz. Teraz jakbym stracił połowę życia naraz, to już bym po prostu zginął. Cholera jasna, pojawiły się psy. Świetnie! Dobrze, że ona mi pomaga z tymi psami. Chociaż tyle w tym radości i szczęścia. I dobrze, że z tych psów wylatują napoje, bo teraz jak widzieliście, odzyskałem połowę życia i już prawdopodobnie wygram ten pojedynek. Ten mój komentarz do tej gry jest niesamowity, tak bardzo ekscytujący, tak bardzo ma wiele tematów do poruszenia, że to się w głowie nie mieści po prostu. No już gin, ile ty możesz, kurde, otrzymywać tych naboi na twarz, Boże. Ona jest jakaś nieśmiertelna, czy co? Z kim ja walczę? Z kobietą? No chyba nie. No kończ! Aaaa! Giń! Giń! Fucking shit! Fuck! Fuck! Jakim cudem? Cholera jasna, jakim kurde cudem ona w ostatnim momencie mnie zabiła? Jasna cholera! Jakim prawem? Jakim prawem to się stało? Do jasnej ciasnej. Ja pierdzielę. Jasna cholera, ej. To, to było chyba najbardziej pechowe w moim wykonaniu, to znaczy najbardziej pechowy moment w historii e, moich, e, moich zmagań z jakimkolwiek grą, to był chyba najważniejszy, najbardziej pechowy moment. Bardziej pechowy w sobie nie przypominam. Normalnie masakra. To, co się stało przed chwilą, no, to było żałosne po prostu. Jak to się mogło stać? Miałem pełne życie, pełne. Ona miała już zaledwie kawałek paska. I nagle wyskoczyły te psy i ja zginąłem. No, jakim prawem? Spróbuję ją teraz złapać. O, udało się. Ciekawe, ile jej to życia zabierze. O, sporo, nawet przydatny trik. Może teraz jak już to odkryłem, to będzie łatwiej. Tylko te psy ma, kurczę, takie mocne trochę, bo one wyskakują i ja od razu tracę połowę życia. A, się wydarłem do tego mikrofonu, aż mi gardło boli. Ale tak pechowego, kurde, e, zdarzenia już dawno nie miałem. Jeśli chodzi o gry. Jakim prawem to miało w ogóle prawo tak się stać?
Dobra, psy. Ona zacznie rzucać, więc ja się stąd wynoszę. Psy obrywają, okej. Teraz rzuci tu. Teraz rzuci znowu tu. One sobie tu... A, fuck, tylko nie ja, tylko nie ja, tylko nie ja, tylko nie ja. Okej. Ja się napiję. Fucking shit! Ok, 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 ok. Wypiłem. Fuck! Okej, udało się. Jezus Maria, te emocje, te... To wszystko, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że jeszcze raz będzie ten grab. Zaraz ją po prostu powalę i koniec będzie na tym. Bo już mam dosyć tej gry. Jeden odcinek to jest maksymalnie. Nie wiem, jakby można było w tą grę maniaczyć. Chyba w tą grę nie da się maniaczyć. Jest strasznie uciążliwa, przynajmniej dla mnie. Okej! Gin w końcu, Mendo Ruska. O, nawet psy ją zjedzą. O, pięknie, moje pieski. O, pięknie, tak to się robi. Cudownie, okej. Czyli zakończyliśmy dzisiejszy odcinek. Trochę było ciężko, osiemnaście minut go nagrywałem, nawet ponad, więc to jest bardzo długi odcinek. Ale mam nadzieję, że wszystko poszło zgodnie z planem, to znaczy poszło zgodnie z planem. Co prawda komentarz nie jest nadzwyczaj wspaniały, no ale niestety na lepszy mnie nie było stać w tym wypadku, ponieważ jak już mówiłem, no do tej gry trzeba się skupić, nie? Na tym, co się robi, a nie na tym, co się gada, więc taka gra, taki komentarz. Dzięki wam za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku z czegokolwiek. Nie wiem, co będzie następne, chyba Cube World. Czyli do zobaczenia jutro prawdopodobniej. Prawdopodobnie. Przepraszam. Dzięki wielkie za uwagę. Na razie, cześć. Pa, pa!